I witam w już prawie ostatnim odcinku. Zagrajmy w The Neverhood. Zostało nam ostatnie kliknięcie, wybór moralny. Poprzednio wybraliśmy siebie, co było złym wyborem, ponieważ korona nie należy do nas. Korona należy się temu tutaj panu z tyłu. W myśl zasady cesarzowi oddaj co cesarskie, a Bogu to co boskie, oddajemy koronę jej właścicielowi. Życzę miłego odbioru.
What? What? I know what you're thinking and you can forget it. Huh? What the? I promise you will regret this! You are toying with forces for which you know nothing about! Clayman, no!
Hmm. Asleep so long. Who woke me? What is your name?
Clayman.
Clayman. Hmm, yes, of course. Well, stand up, friend. You saved this world and...
Die, you old fool! Son of a...
You know, I never really understood that guy. Come on, Clayman. We've got a Neverhood to finish. This nursery is where it all starts. So wait here, Clayman, and I'll make you some friends.
Tu w animacji zobaczymy, że humor nie opuszcza twórców aż do końca.
Clayman, wake up. Hey, everybody. This is Clayman, and without his smarts, compassion, and high moral fiber, we wouldn't be here today.
Half a cheer for Clayman! Hip hip hoo!
It is now time to goof off.
Impreza w niebie, można powiedzieć. Tu mamy odpowiedź, dlaczego Clayman ma cztery brązowe palce. Po prostu mm, inwencja twórcza Hoborga. I tyle.
Clayman! Clayman! Up here! Hi!
Bill z naprawioną głową.
Man, things are good.
Wspaniała muzyka, której nie chce mi się psuć jej klimatu, ale jeżeli będziecie chcieli, mogę udostępnić więcej y, muzyki. Już mam całą dyskografię. To znaczy, no, no, wiadomo, wszystkie utwory w postaci M P trzy. A, i tutaj widzimy, y, na początku mówiłem, że cała historia została oparta na pewnej książce. I tak, właśnie historia oparta jest na Księdze Rodzaju ze Starego Testamentu Pisma Świętego, w historii stworzenia świata. Została ona troszeczkę przerobiona, przerysowana, ubarwiona przez twórców i w ten oto sposób powstał Neverhood.
Ech, no cóż tu więcej powiedzieć. No, chyba ta gra mówi sama za siebie i cokolwiek będę tutaj usiłował yy, dodać od siebie, będzie po prostu jakimś tam bełkotem. Więc może po prostu nie będę nic mówił. Nie jest to jeszcze ostatni odcinek. W następnym yy, zaprezentuję yy, coś w rodzaju filmu dokumentalnego, który twórcy yy, zrobili i dołączyli razem do płyty Neverhood. O, Willy powieszony za swoje kup na drzewie, tak jak prosił nas w liście kiedyś. E, mam nadzieję, że uda mi się to nagrać, e, ten film. Muzyka też jest po prostu genialna. Widać, że chłopaki dobrze się bawili przy tworzeniu tej gry i w sumie nie ma co się dziwić, też pewnie bym się świetnie bawił. Chociażby podkładając dźwięki, czy nie wiem, lepiąc z plasteliny. Zresztą zaraz zobaczycie na filmie dokumentalnym. Gra Neverhood posiada coś w rodzaju drugiej części, aczkolwiek nie jest to drugą częścią, tylko nie wiem, czy to jest kontynuacja. Yy, gra nazywa się Skull Monkeys. Nie mam tej gry i prawdopodobnie jej mieć nie będę. Dlatego jeżeli chcecie zobaczyć, jak wygląda gra Skull Monkeys, yy, zapraszam do poszukania sobie let's playów gry Skull Monkeys. Wiem, że są, bo już znalazłem. Yy, to jest Skull Monkeys, jest grą platformową w przeciwieństwie do tej oto wspaniałej przygodówki. A teraz niniejszym zapraszam do obejrzenia filmu dokumentalnego.